Pojazd, który ma włączone sygnały świetlne w postaci niebieskich świateł błyskowych oraz sygnały dźwiękowe o zmiennym tonie, jest pojazdem uprzywilejowanym? Odpowiedź A. Tak. Odpowiedź B. Nie. Odpowiedź C.
To zależy.
To zależy. Tylko w przypadku pojazdów służb ratunkowych.
3, 4.
3, 4. 1, 1, 2. Odpowiedź brzmi nie.
Co ty gadasz?
Bo oznakowany musi być.
Nie.
Kurde.
No, a nie.
Pojazd, uwaga, czytam wyjaśnienie. Pojazd uprzywilejowany musi mieć włączone sygnały świetlne, dźwiękowe oraz światła mijania lub drogowe.
Światła drogowe, przecież to każdy musi mieć światła mijania włączone.
Mijania lub drogowe.
Who let the dogs out?
Jeżeli stoi na poboczu i ma tylko sygnał górny i dźwiękowy, ale może mieć wyłączony silnik, nie ma włączony, ma pozycyjne, to nie jest uprzywilejowany.
No. A.
Nie musisz go puszczać.
Co ty gadasz?